Spektaklu uczniowie klasy drugiej Szkoły Podstawowej w Lesznowoli najpierw będą latali jak koty z pęcherzem. Potem będą darli koty, a jak już będą pierwsze koty za płoty, kota nie będzie, myszy będą hacowały, to się przekonamy, że gdyby kot nie skakał, to by nóżek nie złamał. Nie było takiego przysłowia? <laughs> Czy jakoś tak? W każdym razie na scenie zaprezentuje nam się Kot w butach.
Szare, bure lub pstrokate, wszystkie koty mają brody i płoty, po prostu koci świat. Po prostu koci świat.
Lat już temu ponad 100, niedaleko od Warszawy żył niezwykle mądry kot, co w butach chodzić potrafił.
A że modnie nosił się, miał więc buty z cholewami. Jaki sprytny był ten kot, posłuchajcie razem z nami.
Całe dzionki i noce młyn nad rzeką turkoce, woda koło obraca, bez przystanku w refrace młynarzowi w jego pracy pomagają dzieci. Syn najstarszy, syn średni i najmłodszy trzeci.
Dobrze było żyć we młynie, dobrze było tu pracować, ale przyszła śmierć, by zabrać ze sobą starego młynarza, a gdy ojca zabrakło, dzielili się trzej synowie.
Ja zabiorę młyn, łąkę i pole.
Wezmę złoto i futra sobole.
Drogi bracie, widzisz sam, że nie wystarczyło majątku dla ciebie.
Weź, Jaśku, starego ojcowskiego kota. Nie może on łowić ani myszy, ani szczurów.
Nic no po nim.
Po co mi ziemia, stroje, złoto? Lepiej dostać przyjaciela, choćby tylko kota, więc go wezmę.
Lecz kot bury, posłuchajcie, nie był zwykłym kotem. 10 lat go znali we wsi. Nikt nie wiedział o tym, że ten kot był kotem z bajki, mówił ludzką mową, więc do Jaśka kot bajkowy szepnął słowo w słowo.
Wziąłeś mnie, starego kota, chcę się tobą opiekować, boś jest chłopiec dobry i ja od dziś dnia dla ciebie będę także szczodry. Od dziś dnia słuchaj mnie we wszystkim, niech cię nic nie dziwi, a będziemy obaj, chłopcze, szczęśliwi. Idź na jarmark, kup mi torbę myśliwską i buty, chodźmy w świat szeroki.
To już w głowie się nie mieści, krążą u nas opowieści, że lud koci lubi przede wszystkim jadać ryby.
Kto tak sądzi, nie zna kotów, a to przecież oczywiste, że kot wszystko oddać gotów za zwyczajną szarą myszkę.
Bo mysz to jest mysz, smakowite danie, zawsze ma humor, gdy zje ją na śniadanie.
Można jeść z mlekiem ryż, można pić kakao, ale mysz to jest mysz, przysmak, jakich mało.
Ja na przykład od zarania za myszkami się uganiam. Znam wszystkie, jak nie liczyć, mysie norki w okolicy.
Gdy urządzam bankiet koci, kiedy w miskach moc łakoci, goście pragną ponad wszystko, by ich poczęstować myszką.
Królewno złotowłosa, wracaj, wracaj na pokoje, bo w ogrodle rosa.
Niechże jej mość ochmistrzyni wielką łaskę mi uczyni, niechże kwiatkami pozwoli nacieszyć mi się do woli. Hop sasa, hop, hop, kwiatki moje, moje kwiatki z tej zielonej, z tej rabatki, będzie tutaj piękne granie, po trawniku tańcowanie, hop, hop. Hop sasa, hop, hop, hop. Więc zapraszam stokroteczkę na wesołą na poleczkę i zapraszam fiołeczka, chcę z nim zatańczyć obereczka, hop, hop.
A czy też królewna nasza czarownicy nie zaprasza? Może byś, królewna miła, mnie do tańca zaprosiła?
Ach, któż to jest ta poczwara? Nie chcę słuchać baby jędzy. Wynoś mi się stąd, czym prędzej.
Przyszłam do królewny w gości, po dobroci, nie po złości. Podobno kwiatuszki lubisz, stokroteczki, tulipany. Chodź ze mną do tego lasu, dam ci kwiat zaczarowany.
Idź precz, wstrętne twoje czary. Nie chcę nic od tej poczwary.
Jeśli tak, piękna królewno, pożałujesz tego pewno. Porwę tę królewską córę, Córę, za lasy, za rzeki, za dziesiątą górę.
Ach, ach, co się ze mną dzieje? Ratujcie mnie, bo zemdleję.
Minęło dni mało wiele. Szedł znów Dratewka puszczą zieloną, puszczą szumiącą i znów zobaczył wielką krzywdę. W dziupli starej sosny była barć i ktoś tą barć zniszczył. Plastry wosku leżały na ziemi, miód ściekał po drzewie.
Ojejku, czyżby tutaj niedźwiedź gospodarował?
Zaczął Dratewka pszczołom pomagać. <clears throat> Pownosił plastry na drzewo i w dziupli je umocował. Woskiem otwór oblepił, miód cieknący zatamował. Weszła na brzeg barci pszczela królowa i powiedziała.
Dziękujemy ci, dobry człowieku. Jak będziesz kiedyś w potrzebie, przyjdziemy ci z pomocą.
I weszli do komnaty, a w tej komnacie na ławie siedzi 9 panien, wszystkie jednakowo biało ubrane i wszystkie mają płócienne zasłony na głowach, a czarownica powiada.
A teraz jest trzecia próba. Albo gody, albo zguba. Za chwileczkę już świtanie, za chwileczkę ranek wstanie. Musisz zgadnąć jak należy, która z nich jest panną wieży. Jak nie zgadniesz do poranku, to ci panku urwę głowę i gotowe.
Przygląda się Dratewka pannom, przygląda, która z nich jest inna, która może być panną uwięzioną, ale wszystkie jednakowysieńkie, jak te białe gąski na łące, i mówi.
Jak tu zgadnąć, jak tu poznać, która z nich to pani wierzy?
A wtem przez otwarte okno złote pszczoły wleciały, izbę okrążyły, a potem nad ostatnią panną złotą i szumiącą obręczą nad jej głową zawisły.
To taci. O mój ty najmilszy, z niewoli mnie wybawiłeś.
Jak to czarownica zobaczyła, raz, dwa, trzy, przemieniła się w jakieś ptaszysko, skrzydłami załopotała, przez okno w świat daleki poleciała i tyle ją widzieli.
A król Gwoździk wyprawił im wesele, w jakich świecie było mało, jakich ucho nie słyszało, jakich oko nie widziało.
Dziękujemy bardzo. To był Szewczyk Dratewka w wykonaniu zespołu GOM z Mysiadła. Zapraszamy Państwa teraz na 10 minut przerwy.